Kiedy miałem osiem lat, to zacząłem grać w szachy, a tutaj jakiś gałgan z Serbii, rocznik dwa tysiące piętnasty, w wieku ośmiu lat pokonał arcymistrza. No to jest coś naprawdę niesamowitego dla mnie. No dobrze, więc tak, poszło tutaj C cztery, skoczek F sześć, skoczek C trzy, G sześć, G trzy, czyli elastyczne podejście z jednej i z drugiej strony, jeszcze wszystko się tutaj może zdarzyć, ponieważ biały może się ustawiać przez E cztery, ale też biały może się ustawiać przez E trzy, przez skoczek F trzy, D cztery, przez D trzy, goniec D dwa, wieża B jeden, A trzy, B cztery, więc tysiąc różnych tutaj ustawień. Natomiast w tej partii poszło po prostu E trzy. Czarny zrobił roszadę, skoczek G dwa, skoczek C sześć, no i biały też zroszował, na co czarny zareagował ruchem D sześć, więc to jest takie standardowe ustawienie, natomiast trzeba powiedzieć, że biały gładko zajmuje sobie tutaj centrum, co może być pewnego rodzaju problemem w dalszej części partii. Natomiast czarny tutaj leci cały czas książkowo. Goniec F pięć faktycznie najpopularniejsza, najlepsza opcja, na co biały odpowiedział ruchem H trzy. H trzy jest takim przydasiem, przyda się kiedyś. Po pierwsze król ma się gdzie tutaj chować, to jest pierwszy atut. Drugi atut jest taki, że pole G cztery jest zabezpieczone, a co za tym idzie, ten goniec jak wyjdzie sobie na E trzy nie będzie poganiany, będzie miał tam stabilną pozycję. W partii H pięć. No to trzeba powiedzieć, że pan Leonid tutaj poleciał fajnie, agresywnie. No takie posunięcie H pięć całkiem zaczepne. Nie to, że jakiś super, hiper cudowny plan, no ale widać, że coś tam już czarny na tym skrzydle królewskim będzie mógł podziałać. Począwszy od atakowania punktu H trzy, po drugie posunięcie H cztery tutaj wisi w powietrzu, czasami po G cztery można ofiarę gońca zrobić, więc to wygląda naprawdę interesująco. W partii goniec E trzy, no to hetman D siedem, wiadomo, jest presja na pionka, więc trzeba obronić i wieża A C osiem. Wiecie, co mi się tutaj przede wszystkim podoba w tej grze Leonida? Że gra on bardzo klasyczne szachy. No tak jak widzicie, komputerek nie jest tutaj fanem zagrania wieża F D osiem, no ale zobaczcie.
Rozwinął wszystkie lekkie figury, zrobił roszadę, e, połączył wieże, wprowadził je na centralne linie. E, bardzo, bardzo logiczne szachy. E, wielu zawodników początkujących e, bardzo e, kombinuje w pozycjach, gdzie no, kombinować raczej nie należy. Trzeba po prostu zakończyć rozwój, żeby mieć czym grać. E, więc wbrew pozorom takie proste szachy na tym początkowym poziomie nieczęsto są grywane. Tutaj w ogóle bardzo fajnym zagraniem byłoby D pięć, co zabawne, ponieważ jeżeli tutaj skoczek zbije, to można odbić na H trzy, a jeżeli pionek, to skoczek B cztery. No i tutaj biały zostaje zizolowanym pionem, więc no, biały ma tutaj mocne centrum, a co za tym idzie, należałoby to centrum zniszczyć, no ale wieża F D osiem, domyślam się, że tutaj to D pięć chciał przygotować, no tylko pan Milko arcymistrz poleciał tutaj ruchem D pięć. No i teraz niestety czarny sam D pięć nie da rady zagrać. W partii skoczek E pięć. No i właściwie wygląda, jakby ten skoczek miał mieć problemy, prawda? No bo tutaj <laughs> właściwie na D trzy miałby uciekać, no ale okazuje się, że jest fajna sztuczka natury taktycznej, bo teraz goniec byłby niebroniony, więc co ciekawe ten skoczek jest bezpieczny. No ale arcymistrz się tutaj aktywizuje. Zauważcie, że arcymistrzowi zabrakło tutaj odwagi, żeby zgarnąć tego pionka. Prawdopodobnie obawiał się tutaj jakichś problemów po linii C lub coś takiego, no ale finalnie zdecydował się zagrać skoczek D cztery. No to <laughs> tutaj skoczek wjechał na D trzy, wygląda to absurdalnie, no ale wcale nie jest tak łatwo tego skoczka z D trzy capnąć. Biały hetman D dwa, skoczek poszedł na C pięć, no i teraz nastąpiła wymiana, więc na pewno biały ma więcej przestrzeni, to po pierwsze, a po drugie no para gońców, więc jeżeli te piony ruszą, to czarny no będzie miał tutaj grubszy problem. Więc arcymistrz podciąga wieżę, podciąga drugą wieżę, no to czarny tutaj przeszedł do defensywy. No i goniec D cztery, czyli arcymistrz tutaj dalej szykuje się właściwie do ataku, nie śpieszy się z tym marszem pionami. I to jest oczywiście bardzo dobre podejście, ponieważ czarny nie ma realnej kontry w tej sytuacji.
W, w związku z tym biały no, może sobie pozwolić na tego typu spokojne manewry, spokojne poprawianie pozycji, podciąganie kolejnych figur do akcji. To jest tutaj dobra decyzja. No i teraz w partii poszło skoczek F D siedem. No to nastąpiła wymianka. I teraz, no co ciekawe, F cztery byłoby super. Bo pamiętajcie, że specyfika skoczka jest taka, że skoczek potrzebuje jakiejś miejscówki w centrum, takiej najlepiej stabilnej, z której nie można go przeganiać. No skoczek oczywiście jest figurą krótkiego zasięgu, no więc najlepiej jest ustawiony w centrum, gdzie będzie blisko, blisko akcji. Więc takie odbieranie pola jednemu skoczkowi, później drugiemu skoczkowi byłoby dobrym planem, no bo w końcu się <laughs> okaże, że te skoczki w ogóle nie mają się gdzie ruszać. Natomiast w partii od razu B cztery, skoczek ewakuacja, no i teraz skoczek E cztery, więc arcymistrz się tutaj zaktywizował. No i teraz pojawia się pytanie, na czemu tutaj nie bić? A widzicie, to, to była pewna pułapka, e, mianowicie wieża na E osiem jest niebroniona, więc skoczek bije D sześć jest tutaj problemem. Także pan Milko zastawił tutaj pewną pułapkę, w którą Leonid nie wpadł. No i teraz należało zagrać wieża C jeden, no piona zabezpieczyć, też w planie e, oczywiście pozostaje dalszy marsz pionami, czyli to C pięć, no skoczek na A sześć, nie oszukujmy się, e, no stoi po prostu idiotycznie, e, więc można by tutaj e, zasuwać sobie dalej. Natomiast w partii poszło posunięcie hetman B dwa, co wygląda tutaj logicznie, no bo jest takie dosyć upierdliwe związanie, no ale z drugiej strony teraz już na chama można zbić, ponieważ po biciu na D sześć odbicie na D sześć, a po biciu na E osiem jeszcze bicie na B cztery, a jak hetman odejdzie, no bo trzeba utrzymać to związanie, żeby nie stracić wieży, no to jeszcze na koniec e, trzeci pionek pada. E, więc to by był super układ dla Leonida, e, ponieważ za poświęconą jakość ma dwa piony w tym momencie zgarnięte. E, ten ruch H pięć zagrany piętnaście ruchów temu też się przyda, żeby osłabić białego króla, e, więc no to wygląda naprawdę cudownie. Także w partii hetman B dwa i król poszedł na F osiem. Odejście królem na F osiem, no z jednej strony fajnie, bo wieża zabezpieczona, przy okazji pion zabezpieczony, no ale problem jest taki, że dalej ten skoczek nie może się ruszać, no bo zawsze będzie wjazd na H osiem z matem, więc właściwie Leonid tutaj no nie bardzo sobie pomógł tak de facto. I tak ten skoczek jest związany, teraz no nie chroni króla bezpośrednio, no ale musi przesłaniać tutaj przekątną, żeby król czarnego nie został zamatowany. No i tutaj należało ruszyć z atakiem, no ale biały dalej się szykuje. No to teraz Leonid się poprawił, przyznał się do błędu. I powiem wam, że ten moment zrobił na mnie też ogromne wrażenie. Mało który szachista, szczególnie tak młody, ma tę odwagę, żeby się przyznać do błędu. Najczęściej szachiści, jak już sobie wymyślą jakiś zamysł, to już brną w ten zamysł, niezależnie co by się działo. No a tutaj zobaczcie, Leonid się zorientował, że ten król na F osiem to faktycznie tak koślawo został ustawiony, no i się poprawił. No to jest naprawdę bardzo, bardzo dojrzałe podejście. No, ogromne wrażenie to na mnie zrobiło. osiem lat zawodnik. No dobra, więc w partii mamy bicie na F sześć, hetman odbił, no i teraz hetman D dwa. No jeżeli już, to należało tutaj wybić na F sześć, żeby popsuć strukturę. No i teraz skoczek pomalutku wraca do świata żywych. No i mało tego, w takim całkiem ładnym stylu, no bo skoczek na A sześć no był całkowicie nierobotny. Właściwie można było tę figurę zdjąć z szachownicy. No a tutaj na E pięć to nie jest skoczek, to jest bestia. Ten skoczek naprawdę radzi sobie tutaj wyśmienicie. I arcymistrz pod presją popełnił błąd. No bo tutaj już należało tego skoczka kasować. On postanowił obronić pole F trzy, no ale to oczywiście poskutkowało stratą pionka. W partii F cztery wtrącone bicie na E cztery, no i skoczek odszedł na D siedem. Dalej, dalej tutaj czarny ma pewnego rodzaju problemy. Jeszcze daleka droga, żeby tego piona więcej wykorzystać. Natomiast no, czarny nie ma tutaj realnych zagrożeń. Punkt E siedem jest jedynym potencjalnym problemem, który jest tutaj fajnie zabezpieczony, także luzik arbuzik. No i teraz właściwie należało się tym panem zainteresować, ale w partii H cztery. Tak nawiasem mówiąc też fajne, no bo oczywiście król białego jest tutaj osłabiany, no i to jest kolejnym kłopotem. W partii G cztery skoczek B sześć, hetman D dwa, no to król F osiem, teraz już problemów po przekątnej nie ma, więc król może się tu przydać. Biały dalej atakuje.
No więc hetman musiał u-, u-, uciec. Wieża D cztery i wieża C osiem. Zaczyna się tutaj młody zawodnik aktywizować. No i to już zaczyna wyglądać świetnie. No Stockfish nie zgadza się z tymi decyzjami, no ale logiczne szachy, tak? Wieża na otwartą linię, hetman zaktywizowany, wszystko fajnie. I tutaj kolejna rzecz, która mnie, która zrobiła na mnie duże wrażenie, to, że Leonid nie zgodził się na remis. Oczywiście to jest znany trik, sam to stosowałem wielokrotnie. Kiedy grasz z niżej notowanym rywalem, z jakiegoś powodu tacy zawodnicy strasznie się stresują, grając z wyżej notowanymi, co, co jest po prostu głupie. No bo to wyżej notowany zawodnik ma presję, że musi udowodnić swoją wyższość. Ja zawsze wolałem grać z wyżej notowanymi zawodnikami niż z niżej notowanymi zawodnikami. No bo z wyżej notowanym zawodnikiem to mm, każdy wynik no, <laughs> będzie okej z teoretycznego punktu widzenia. Więc niżej notowani zawodnicy często się bardzo stresują i mają tendencję, żeby w lepszych pozycjach zgadzać się na remis. Często sami nawet ten remis proponują, bojąc się, że wypuszczą przewagę. No i tutaj myślę, że też taka propozycja remisu padła, no i najpewniej została odrzucona. W partii goniec C cztery, hetman wycofka F pięć, nastąpiło bicie, no i goniec odszedł, co pozwoliło tutaj Leonidowi na naprawdę fajną aktywizację. No muszę powiedzieć, że klasa młody zawodnik w ogóle się nie bał tutaj ruszyć tak w centrum, no osłabia swojego króla. Bardzo ładne zagranie. Pion poleciał, no i teraz nastąpiło E cztery, które jest bardzo nieprecyzyjne. Podejrzewam, że obaj zawodnicy mieli tutaj mało czasu. Aktywizacja skoczka. To był klucz do sukcesu w tej pozycji. Jeżeli skoczek zamelduje się na F cztery, to z arcymistrza nie ma co zbierać. Natomiast po E cztery jest naprawdę super ruch G sześć. Chodzi o to, że po szachu, po biciu jest szach. No i teraz jeżeli pójście na G siedem, żeby nie stracić hetmana, no to następuje szach tutaj. I tak czy siak trzeba odejść, no i strata hetmana i są problemy z tego tytułu. No ale w partii poszło bicie. Pion odbił, no i teraz dopiero G sześć. I to jest gorsza koncepcja, bo hetman F pięć. I to Leonid znalazł. No i teraz są problemy po stronie białego. W partii szach. No prawdopodobnie liczył na tego typu triki arcymistrz lub na to, że doprowadzi tego piona do pola przemiany, no ale okazuje się, że nie da rady. Wieża G cztery, wieża G osiem, pion zatrzymany. Wieża G pięć, no to hetman po prostu sobie tutaj odszedł. Hetman G dwa, no to teraz już szachulec i to pion czarnego zaczyna zasuwać do pola przemiany.
E, w partii jeszcze F pięć. Nie no, ba-, bardzo mi się podoba, jak agresywnie tutaj czarny grał, nie? E, król sobie stoi na E siedem, a tutaj, e, zasuwa do przodu. E, naprawdę super. E, no i teraz, e, jeszcze tutaj próba poddymienia z jakimś wiecznym szachem, e, no ale, e, nic, e, nic z tego nie będzie. E, czarny jest najzwyczajniej w świecie szybszy po prostu. E, no i teraz, e, hetman E sześć, no to bicie z szachem, e, powrót na E pięć, e, no i tutaj figura więcej, no to to myślę, że każdy z widzów, e, byłby w stanie już wygrać z arcymistrzem i po ruchu hetman B pięć wymiana hetmanów, no i tutaj arcymistrz się poddał. E, oczywiście, no na pewno hejterzy, e, już tam, e, klawiatury mają rozgrzane, że uuu, co to za, co to za arcymistrz, co to ma dwieście dziewięćdziesiąt elo. No faktycznie, no nie jest to silny arcymistrz, no jest to, e, naprawdę słaby arcymistrz, rocznik, e, sześćdziesiąty czwarty. Mm, no też, e, no, m-, miałem okazję tego zawodnika spotkać na turnieju, bo grałem w innej grupie, no to ma, e, pewne, e, spore problemy z używkami. E, natomiast, e, dalej jest to arcymistrz i, e, tego typu zawodnicy no, mają takie, mm, przebłyski, e, dawnej świetności. E, no a też druga sprawa, kurczę, no czarnymi grał tutaj ośmiolatek, nie? E, więc, e, no na pewno jakąś tam presję w tej wygranej pozycji odczuwał, a, e, tę presję wytrzymał, e, mimo że tutaj były dymy niezłe. E, no i finalnie arcymistrza pokonał, także historyczny sukces, e, historyczny sukces, ośmiolatek, e, pokonał arcymistrza, coś niebywałego. E, ja jak miałem osiem lat, e, to zdobyłem, e, chyba czwartą kategorię szachową, a mo-, może nawet niekoniecznie, bo jak miałem osiem lat w drugiej klasie podstawówki, to, e, zacząłem dopiero, e, grać w szachy, także no to jest coś niesamowitego. Wow, po prostu wow. Ja pierwszy raz, wiecie kiedy pokonałem arcymistrza w szachach klasycznych? Chyba w dwa tysiące siedemnastym roku. E, nie, nie, nie. Tak, tak, na, na, na studiach jak byłem, e, pierwszy rok, to wtedy po raz pierwszy, e, pokonałem arcymistrza, e, w, e, szachach klasycznych. E, także, no, uwierzcie mi, że <laughs> nie jest to takie hop siup, jak mogłoby się wydawać. Przede wszystkim dlatego, e, że jeżeli, e, sam, e, nie masz, e, rankingu na poziomie dwa czterysta czy dwa pięćset, e, no to naprawdę bardzo rzadko masz okazję, żeby w ogóle zagrać z arcymistrzem, e, no a co dopiero, żeby, e, z takim zawodnikiem wygrać. Także cóż, będziemy śledzili tego Leonida, zobaczymy, jak jego kariera szachowa się rozwinie, bo zadatki zdecydowanie u tego zawodnika są.